Look out.
Nazywam się Bartłomiej Wiater. Ukończyłem Akademię Teatralną w Krakowie. Pochodzę z Lublina, stamtąd także pochodzi Beata Kozidrak. Język angielski i język francuski, ale tylko podstawy. Mm, tak. No to było w wieku nastoletnim, kiedy już, yy, kiedy miałem te naście lat, to już wiedziałem, że będę aktorem. Stopniowo narastało, narastało, ale mniej więcej to było wtedy, kiedy miałem naście, naście lat. Tak, od razu zaakceptowałem. Było bardzo stopniowo, ponieważ e, wiedziałem, że chcę to robić w życiu. Trochę udzielałem się artystycznie w gimnazjum, śpiewałem jakieś tam koncerty, kółka teatralne, Młodzieżowy Dom Kultury, o, to też było takie bardzo fajne, fajny epizod w życiu. Ale no to prowadziło cały czas do tego samego, żeby być tym aktorem, żeby nie robić nic innego. Wiele rzeczy. Na przykład e, dubbing, e, jak wspomniałem wcześniej, śpiew. Ostatnio zrobiłem y, piękny stoliczek, taki kawowy, bardzo mi się podoba, y, wybejcowałem go w ogóle z drewna, sam zrobiłem. Sprawia mi to bardzo dużą frajdę, takie polerowanie drewka. Czyli polerowanie drewka. Czyli, czyli jak to się nazywa? Stolarz. Stolarz! Mógłbym być sto-, stolarz. Stres, rywalizacja, podniecenie to na pewno. Nie, zawsze po castingach mam coś takiego właśnie, że ach, kurde, mogłem lepiej. Chyba nie było takich rzeczy. Hmm. Nie było takich rzeczy. Bardzo, ale to bardzo mi się marzy taka rola takiego złego charakteru. Człowiek, który ma problem na przykład psychiczny i się wyżywa na innych, to jest takie jakby, wiem, że to gdzieś głęboko zasiane. Chociaż z drugiej strony zagrałbym też komedię romantyczną, bo ja też mam takie cieplutkie serduszko. Po części tak, ale uważam, że na castingu jest bardzo mało czasu, w sensie, że to jest coś takiego, że nie potrafią, nie potrafią jakby zobaczyć chyba wszystkich barw, bo jakby do danego castingu, do danego serialu powiedzmy, albo filmu szukają danej osoby jakby tych ram, więc myślę, że nie, nie. To jest odpowiedź na moje pytanie, że, że nie do końca chyba. Dlaczego nie mam tej roli? A, wiem! Dajcie mi szansę, a pokażę, na co mnie stać.
Powstaje w głowie, ale to zależy. Czyli najpierw głowa, a potem ciało. Najpierw głowa, potem ciało. Hollywoodzkie produkcje tak, ale y, artystyczne kino też, ponieważ i tu, i tu człowiek się rozwija, też jakby... No i fajnie by było tak sobie pobiegać, kurde, tylko nie wiem, Batman czy coś. I to, i to. Tim Burton. Wiem! Soundtrack z Amelii. Walc z Amelie? Walc z Amelie? To jest to. Soundtrack z Amelie. Doniczka. Batman. Wiater! Wow. Myślę, że to nie jest osoba ani rzecz, ale to jest bardziej odczucie, odczucie, yy, które widzisz w oglądającej cię osobie. Że ty czujesz i wiesz, że ta osoba czuje. No przynajmniej to dla mnie jest. Tak.